Elo, elo.
Siema, siema.
Dzisiaj wina robimy, nie żartuję, pewnie nam nie wyjdzie. Bo my nubami jesteśmy, nie? Nie, ale w tamtym odcinku czwarte miejsce, ładna rzecz. O, jakiegoś śmietnika tu zaraz zabiję. No już jeszcze dwa strzały. Nie ma uciekania. Dostał kolejny 30, jeszcze jeden. I leży. Tu zaraz kolejny może dostać.
Nie ma uciekania, śmietniku.
Tu mi się rzucił na oczy, jeszcze jeden. Jego kolega przyszedł go leczyć. Ha, chciał go uleczyć i go odrzuciłem. Dobra, ten umarł. Ten też zaraz umrze. Heh, wuja 2T. Wuja dwa fragi na początek. Dla widza. Za to łapkę w górę musicie zostawić. Za tą akcję. Dobra, wuja pij potkę. Tu gdzieś w kukurydzy jest. O, tu jest.
Ale wyrwie teraz. Aj!
Przecież kawałek przed nim strzelać.
Strzeliłem, to ty go odrzuciłeś.
Leży. Ej, strzela do mnie jakiś śmieć. Tu jest.
Dobra.
Dostał 30. On maloła strasznego. Dobra, leżą obydwóch śmietniki. 4 fragi.
Ja mam asystę. Kolejny raz 30.
Dostał 40, leży. A drugiego musisz sam powalić. Bo ja go nie widzę.
Zabiłem go, tego.
Ja też zabiję innego. Wuja 5 fragów ma.
Nie, ej, on się buduje, ej, padłem.
Jak się buduje? Przecież było dobrze. Gdzie on jest? Buduj się!
Dobra, zabiłem go.
Dobra.
Kolejny frag. Ale dostał pięknie ryja.
Dwa fragi już masz?
No.
Ja 5. <laughs>
<laughs>
Ale wuja dzisiaj dobrze gra, nie? Weź mnie podrzuć.
Ja też dobrze gram, nie?
Jol.
Patrz, z tego go zabiłem, patrz to, co mam. Wziąłem tak, nie? Przycelowałem sobie.
Ja z tego, pa!
Przybliż.
Możemy ich obić, mamy czas, my uciekniemy, oni nie. Tu jest. Dostał 30. Gdzie ten śmieć? Jakiś śmieć z góry do nas strzela. Poszedł. Gdzie on jest?
Dobra, lecimy, chodź. Nie dadzą rady i tak uciec.
Czekaj. Nie no, zwolnimy ich tutaj, niech się utopią w strefie, będzie mniej osób, strzelaj. O kurde! Wijaj lotę, pal gumę. Lasera ktoś we mnie strzela tego, co ty masz.
O nie. Mojego Tomeszka nikt nie będzie strzelał.
Powala super boew, kurde, likwiduje super boew. Kurde, przecież nawet w niego nie strzelałem. <laughs> Wuja nawet tak nie zabija, co zabija.
Ej, się.
Ej, tu jest koło ciebie. Dobra, <laughs> laserem śmietnika. Ja wysiadam ci pomóc.
Chodź.
On ma 30 HP!
Widziałeś, jak dostał?
Leży śmieciu i zamknij łeb. <laughs> Ale ta giwera jest dobra, weź mi potę zostaw. Ale ten pistolet jest dobry, ten mój.
Właśnie ja chciałem, no ale dobra, ja sobie wezmę małą.
Ja muszę jeszcze jedną małą wypić, ale dobra. Majsterek, 9 osób, robimy to. O kurde, ale ten pistolet jest dobry sam.
Ja mam dobre ten.
No ale twój zanim się naładuje, a mój strzela. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, osiem, 10. Patrz na mój.
Ale ja mam też ten.
A patrz na mój. I on po 50 HP zabiera. No dobra, bierz statek i lecimy.
Ej, tu są trzy statki.
Ej, Skar tu jest fioletowy jak chcesz. Ej, typ, typ, no wsiadaj do tego statku. Tu.
Już, daj 30 sekund.
No nie no, wsiadaj, chłopie. Się typy zebrały, pomóż mi, bo strzela we mnie.
Dobra, już.
Tu gdzieś jest. O, dostali 30 obydwoje. Jeden maloła, strzelaj, strzelaj. Ale <laughs> nie we mnie. Dobrze, jeden ma...
Ty, zresztą jak te spadają.
Strzelaj, strzelaj, dobrze, strzelaj, strzelaj. Jeden maloła.
Mnie zdjęli mnie.
Jeden maloła. Bierz drugi statek.
Dobra.
On ma 30 HP. Dobra, leży, śmietnik. Mnie też zdjęli. O kurde, statek mi...
Ej, chcesz strzelbę legendarną?
Uważaj, typ za tobą. Dobra, powaliłem 9 fragów. <laughs> O kurde.
Chodź tu, chodź tu.
Ty śmietniku. Gdzie oni są?
Nie wiem.
Kurde. Dobra, zostawiam cię. Zabiją mnie.
Dobra, kij ze mną. Ile miałem wszystkiego?
Dobra, ja palę wrócę do domku ogólnie. Się kitram. O kurde, 5 osób, ty. Wuja, uciekaj, 40 HP mam. Nie ucieknę po mnie. Jeszcze bot śmieć. Kurde, tu spóła... Proszę, 2 HP. Strefa mnie zabiła.
Czwarte miejsce, ładnie.
Dobra, majster, lecimy dalej.